Ależ przed nami futbolowe widowisko. Przyszło nam trochę czekać na ten mecz, ale w końcu nadszedł czas starcia tych ekip. Ależ mamy dzisiaj warunki. Pada i to jeszcze jak! Obie ekipy stoją zatem przed utrudnionym zadaniem dzisiejszego wieczoru. Na pewno czeka nas walka do ostatnich minut. Witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich. Teraz będzie niebezpiecznie! Ale nie! Słupek! Piłka odbita. Będzie rzut rożny. Oto jak prezentuje się wyjściowa jedenastka Pogoni Szczecin. Czy trafi do siatki? Nie ma! Blok, brawo! Widzimy teraz, w jakim składzie przystąpi do tego spotkania Zagłębie Lubin. Musi uważać, rywal go naciska. Nie ma to jak uprzykrzyć życie rywalowi odbiorem blisko bramki. Damian Bohar. Udało mu się ograć obronę. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Skuteczna interwencja. Piłka wybita. Gorgon. Jest komu podać. Szkoda, to podanie było naprawdę złe. Próba odbioru w ataku. Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Teraz ratuje swój zespół. To był kluczowy przechwyt.
Uwaga, będą prowadzić! Tak się powinno stopować ataki rywala. Bohar. Cisną tam mocno. Błąd i strata. Czy wykorzysta tę okazję? To musi być gol! Niewiele brakowało, ale wystarczyło, żeby spokojnie odprowadzić piłkę wzrokiem.
Tak, to bramkarskie abecadło. Zawsze trzeba dokładnie wiedzieć, gdzie jest bramka. Brawa za opanowanie.
Kirkeskow. Bezpardonowo teraz przejmuje piłkę. Dociera podanie, może być bardzo groźnie. Piłka wraca do środka. Mamy koniec pierwszej połowy. Po 45 minutach Pogoń remisuje.
Jak na drużynę, która traci najmniej bramek w lidze przysta.
Sędzia gwizdkiem rozpoczyna drugą połowę meczu. Piłka znów w grze. Na tablicy wyników remis, ale mam przeczucie, że w szatni sztaby trenerskie zachęcały do nieco odważniejszych ataków. Mamy bramkę! Ale trudno tu mówić o interwencji najwyższych lotów.
Spójrzmy jeszcze raz na tę bramkę. Jestem pewien, że trener też ją sobie po meczu obejrzy. Bramkarz nie zachował się tutaj dobrze. Wypluł piłkę wprost pod nogi rywala. Na tym poziomie to się nie mogło skończyć dobrze. Ach, radość na twarzy trenera świadczy o tym, jak wiele pracy i serca wkłada w tę drużynę. Na pewno cieszy się z tego prowadzenia.
Nareszcie widzimy przełamanie tej patowej sytuacji. Trochę się naczekaliśmy na gola, ale mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Jarosław Jach. Mikkel Kirkeskov. Brawo, dobrze w obronie. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Świetne, prostopadłe zagranie. Dobra, spokojna interwencja. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Nic z tego, oddalają teraz zagrożenie. Uwaga, uderza z dystansu. Teraz uwaga, agresywny pressing przynosi przechwyt. No i za to przewinienie sędzia dyktuje rzut karny. Jeśli to strzelą, zyskają większą przewagę w tym meczu. Nic z tego, proszę państwa, broni karnego. Udane wejście, akcja przerwana. Próbuje teraz uderzać na bramkę. I mamy gola! Podwyższają prowadzenie i zaczynają uciekać.
No, patrząc na ich grę, to było do przewidzenia. Widzieliśmy, jak budują presję i na powtórce widać, jak ta presja zmieniła się w bramkę. Widzimy teraz reakcję menedżera na kolejną bramkę. Radość absolutna, bo plan zrealizowany w 200%.
No to mamy 2-0. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Dobre teraz zagranie na przedpole. Tak trzeba bronić w szesnastce. Wysoki pressing, byle nie stracić piłki.
Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Proszę Państwa, umieszcza piłkę w siatce i daje drużynie już trzybramkowe prowadzenie.
Ależ bramka! Na powtórce widzimy, jak potężne było to uderzenie. Włożenie tak dużo siły w ten strzał było ryzykowne, ale opłaciło się.
Po tym golu już 3-0. Nalepa. Musi teraz grać pod presją. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Bramkarz przerzuca teraz piłkę nad poprzeczką. Rewelacyjna obrona. Przerwa w grze, a w niej dochodzi do zmiany w zespole. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Jest strzał. O, naprawdę dobra obrona. I ponownie zaczną z narożnika boiska. Daleka piłka z rogu. Co postanowi sędzia? Od rzutu wolnego grę wznowi Zagłębie Lubin. 4 minuty doliczone do podstawowego czasu gry. Trochę tych przerw się nazbierało. Jach. Jarosław Jach. Do końca. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Tak, pokazali dziś, że kiedy są w formie, to nikt nie ma tutaj nic do powiedzenia. Zasłużone, wysokie zwycięstwo.